Witam, ja jestem Knitek, to jest kolejny odcinek Zagrajmy Flatout 2. Dzisiaj sobie pojedziemy wielkie finały Race Finals. No tu jest 5 tras, troszeczkę z tym zejdzie. Będzie troszeczkę długi odcinek. Chyba że szybko, nie, szybko tego nie objadę, to chwilę zawsze schodzi z tymi finałami. A znowu tego nie podzielę na dwa, bo jest taka głupia liczba. Chociaż podzielę sobie na dwa. Co mi tam? Będzie więcej filmów. Hehe. Będę oszukiwał sam siebie. Łatwiej jest niż kogoś. Chociaż nie, ale w sumie fajnie, bo przynajmniej będę jestem oszukiwany. Lepiej niż jak ktoś mnie oszukuje, lepiej samemu siebie. Co ja w ogóle gadam? No, aż Jack się tylko głowę o barierkę. Jak to usłyszał. W sumie dobrze. To jeszcze coś popletę. Chwila. Kate? Nie, to jest ten Sally. Sally. Nie wiem, jak się to czyta dalej. Pani w pick-upie. O. W następnym będzie ten. Sofia będzie w pick-upie. Uhu, lecimy do krainy snu. Na takim wstrząsie też bym chyba spał w sumie. Normalnie. Ej, szybkie te auta. Nie finały to już są najlepsze ten. Najbardziej rozwinięte te auta. Tak ogólnie. Co to ja w ogóle zebrałem? No, gościu. Tak na dwóch kółkach cię wyprzedzę, chłopie. Nawet się ze mną nie próbuj tutaj zmagać. Aha, jestem pierwszy. Myślałem, czego nikogo z przodu nie ma. Długie i lądowanie i jadę dalej i... Góry, jak ja lubię takie widoki. No nic, z widokami trzeba popylać tutaj. Aha, tu jest ten kamyk. Dobrze, że bardziej nie ściąłem, bo już bym miał ten kamyk na twarzy. A, przeciwnicy coś mi się tutaj ociągają w tych ostatnich wyścigach. Pod koniec powinno być dużo trudniej, a ja sobie tutaj na luzie wygrywam. Chociaż tam w pierwszym wyścigu, znaczy nie w pierwszym, no w pierwszym, co dzisiaj zacząłem nagrywać, bo ja tak sobie nagrywam po kilka odcinków, to tam było kiepsko, bo... Czy nie, w sumie gdzieś tam w poprzednich tych pucharach gdzieś pierwsze wyścigi były przegrywane. Musiałem później... Nie, chyba... Nie. Przed ostatnim. Nie wiem. Tam było, że podzielone na dwa co było. Tam musiałem poprawiać. Tam nie było już tak łatwo. Ale chociaż nie, pod koniec też była łatwizna. Nie wiem, co tu się dzieje. Na razie lecimy sobie. Kolejne.
No, ładujesz się? O, jejku, żebym się przestraszył, że będzie ten czarny ekran i tak mi pozostanie, póki nie wyłączę gry. Na hama. Diamond Wakes. Ohoho, kogoś tu pchałem bokiem. Zobaczyłem na tył mojego auta, chciałem zobaczyć, co mi ciekawego pisze. To brudno. Jej, cześć Sofia. Mam większe auto, chcesz się pobić? Przytulimy się. Lusterka sobie sprawdzimy nawzajem. A, motor. Jaki fajny motor. Taki tak motorem, takimi motorami wyścigi. Jej. O, tutaj pełno śmieci, jakieś złomy. Na szczęście złomy łatwo odlatują niż te auta takie w całości, powiedzmy. One są takie ciężkie i się odbiją od nich, a tak to złomy to tak drgają, jak te beczki. O, CPN, CPN. Aha. To były jakieś te pustki. Nie wiem w ogóle, co to było jechać. W następnym okrążeniu spróbuję. Nie, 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 górę zostawcie mnie. No. Dziękuję. O, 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 o. No, musiałem zawadzić. Chciałem bez zawadzenia, ale się nie udało. Znowu te złomy. I ta dioda, tylko że tej diody teraz za bardzo nie widzę, skąd ona wychodzi, więc nawet nie próbuję w nią wjechać. Zresztą bym musiał ruszyć dupę i skręcić w prawo, tak sobie prosto jadę. Nawet prosta droga w sumie. Chyba tylko dlatego w to nie wjechałem jeszcze. Dobra, i teraz będzie ten CPN, co chciałem zobaczyć. Czy tam jest CPN faktycznie? Wow! Ona kraksa. Nie, tu nie ma CPN-u. To cofamy. Wiesz, to było tu? Czy no, gdzieś dalej? Nie, to było tu. Tak? Nie, to tam było w sumie. To nie ma. <laughs> Lol. Biorę udział w wyścigu, a sobie ten, zawracam głowę jakimiś CPN-ami. Parkuję i wycofuję i włączam się do ruchu z powrotem i tak mnie nie wyprzedzają. No bez przesady. Przecież jak jeździć nie wiem, jak możecie być tak daleko z tyłu. O, wszystko wjeżdżam. O, trzeci pokonany. Nieźle. Czego tu nie ma jakichś statystyk tych tabel? O, to są chyba te trupy. Zwłoki ich aut, z gliszka. I też jakieś innych aut. O, tutaj był właśnie jeden z tych całych, co mnie zawsze zatrzymuje, gdy w nich jadę i tak stoją byle gdzie i byle jak. Są zawsze tam, gdzie ich nikt nie potrzebuje. No, cześć. Tam kilka osób dokończyło, nieźle. Sofia Martinez 5. Jej, jak oni mają mało punktów, mają 20. Nice. To lecimy sobie jeszcze jeden wyścig, bo to za szybko poszły.
O, 3 krążenia. Jazda. 7, 3, R, 4, 5, 5, 1. Uuu. Teraz sobie tak wszystkich odwracał, o. No, ale nie miałem naprawiać, tylko już odwracać, tak zostawiać. Hehehehe. I w konia zrobiłem. Rej jest drugi. Skubanie co się wybił. Zaraz coś przywali i będzie ostatni. Nie wierzę, żeby on gdzieś na podium stanął. Nie ma takiej opcji. Nie ten bot. Wow, już nawet lepiej mi te zakręty wchodzą, ale dalej prędkości strasznie dużo tracę. Lepiej, ale dalej mistrzem jeszcze nie jestem. Chociaż szkolne zawody w Flatouta 1 się wygrało z moją drużyną. To były czasy. Tylko szkoda, że oprócz tego, że wygraliśmy, nie było żadnych tych nagród ani nic. Miało być tam w ogóle nagrody, miało być jakieś tam wyczytanie gdzieś tam. Ogólnie były takie duże zawody. Ej, dupa, nic nie było. Nawet nie wspomnieli, że były takie zawody nigdzie. Że ktoś je wygrał. Weź tu człowieku przychodź na 7 rano do szkoły. Musiałem wstać pół godziny wcześniej i tym rowerem jechać. No i co? I nic. Tak to jest. W jakimś gimnazjum wsiowym. To gdzie indziej pewnie też jakichś larytasów nie ma, ale... I skok i jedziemy. Fajne są te profilowane zakręty, takie łatwe do pokonania. No nudny jest ten wyścig, jejku, muszę poprawić na przejściu, no. O, muzyczka się zmieniła. Podgłoszę sobie. Dobra. No to teraz mogę jechać, przynajmniej muzyka mnie jakoś ten zadowala, bo ci przeciwnicy to w ogóle nic, zero zaangażowania. Na szczęście w następnym chyba odcinku, chyba w następnym, będzie trochę ruchu, bo będę musiał... Nowym autem będę jechał, a ono nie będzie na pewno na full ten ulepszony, bo wątpię, żebym dał radę za moje pieniądze ulepszyć to auto od razu na fulla. Więc będę musiał się trochę pomęczyć na początku. I wtedy może będę miał przynajmniej co mówić, a nie tak jak teraz, że mówię co myślę. Chociaż cały czas się mówi co się myśli. Fony. O! Trybuny.
Skocz, dołek tam był, jej, profilowanie za karton latający. To było ciekawe. W ogóle ta gra. Nigdy tu bugu nie widziałem, a teraz jeden na każdym ten okrążeniu się wywala, drugie to pudełko lata w powietrzu, tam jeszcze deska wcześniej latała w powietrzu, masakra. Jak się nagrywa i jest taka... Serio? Minąłem cię? Jak jest taka nuda, to się zauważa rzeczy, których by się normalnie nie zauważyło. Auto nie mam bardzo poniszczonego. Co tam pisze? A, jeszcze coś tam wybuchło. To dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, kiedy to dokończymy sobie ten pucharek.